Witam, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku. Bardzo się cieszę, że mogę dla Was tutaj być, nagrywać. Sprawia mi to ogromną przyjemność, ale dobra. Co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj będziemy robić to, co wszystkie panie lubią, czyli modelować swój tył, swoje mięśnie pośladków. Będzie bardzo, bardzo intensywnie. Ćwiczenia będą wykonywane w bardzo szybkim tempie. Przerwy pomiędzy ćwiczeniami będą tylko 15-sekundowe, a samo ćwiczenie będzie trwało 45 sekund, czyli 7 minut treningu. 7 minut czystego treningu. Ja wierzę w to, że dasz radę, mimo tego, że będzie ciężko, dasz radę. Jeśli stwierdzisz, że nie masz siły, że odpuszczasz, nie rób tego, nie odpuszczaj. Stań na chwilę z boku, wypij sobie łyka wody, weź 3 głębokie oddechy i wróć tutaj do mnie i dokończ ze mną te 7 ćwiczeń. Dasz radę, wierzę w Ciebie. Nie traćmy czasu, zaczynamy. Ok, więc zaczynamy, włączam timer. Jeszcze mamy 7 sekund na rozpoczęcie i zaczynamy pierwsze ćwiczenie, to będzie przysiad skakany prawo, lewo. I raz, dwa, raz, dwa. Jeszcze trochę. I będzie przerwa. Mówiłam, że będzie intensywnie. 5 sekund do końca. Ok, 15 sekund przerwy. I następne ćwiczenie. Będziemy zaczynać w wykroku. Wpierw lewa noga naprzód. I raz, dwa. Jak się podnosimy, prawą nogą mocno akcentujemy w górę, żebyśmy czuły pośladek. Ojejku, jest moc. Ok, 15 sekund przerwy, to samo na drugą nogę.
Teraz prawa noga idzie w przód. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddychajcie. 20 sekund do końca. 15. I 5. Ok, następne ćwiczenie. Już zaraz. Jeszcze 5 sekund. Przysiad. Nie przysiad, tylko o wypychanie nogi. Raz, dwa, raz. Szybkie, intensywne. Raz, raz, raz. Pamiętajcie o oddechu. I spinamy mocno pośladki w górze. Jeszcze trochę. Ok, 15 sekund przerwy. I następne. Będziemy robić pulsy w dole. 5 pulsów, góra. Jeszcze 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Góra i spięcie. Raz, trzy, cztery, pięć i spięcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i spięcie. 10 sekund do końca. Ok, 15 sekund. Mamy oddech. Teraz będziemy przysiad. Chodzony prawo, lewo, przód, tył. I zaczynamy.
Prawo, lewo, przód, lewo, przód, lewo, przód, prawo, lewo, przód. Jeszcze 15 sekund. Ok, jeszcze dwa ćwiczenia. Nie, jeszcze jedno ćwiczenie. I wyrzucamy nogę do boku. Raz, raz. W połowie sobie zmienimy nogę na lewą. Mocno do góry. Starajcie się nie odkładać nogi na ziemię. Spinajcie mocno brzuch. Ok, i druga noga. Brzuch Wam pomoże w tym, że będziecie trzymać równowagę. Plecy proste. Ostatnie sekundy. I mamy cały trening za sobą. Jest! Jest, koniec, dałyśmy radę. Jestem z Was dumna, było intensywnie, widać. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Hej!